Sweet Four. Słodka czwórka. Głupi albo gra to oczywiście tytuł piosenki do słów Jana Wołka w opracowaniu Anny Goduńskiej. Krzysztof Machowski, Alfred Szelenc, Adam Baran, Wojciech Szyliński. Głupi albo gra. Kwartet Sweet Four.
Down, down, da ba da ba da ba da down, ba down, ba down, ba ba down, ba da ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba down, ba down, ba da ba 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 down, ba da ba da ba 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 Raczej kiepsko jest kiepsko, gdy w niedzielę pada deszcz, taki deszcz i
Dam, ba, dam, ba. Deszcz pionowo, mgła,
że przygarniesz nawet
psa. Pionowo
w bramie liżesz czeka się na jakiś cud,
lód, liżesz, cud. Pionowo,
aż się gibnie
coś ginie,
ot chociażby tamten gość
od pionu gość
odstaje, pewnie jakiś głupi, może on artysta, może popił. A najgorsze, panie, jeśli i jedno i drugie, bo to już w głowie nie chce się zmieścić.
Pionowo
Popatrz zresztą pan, to świrnięty całkiem drań, by mi
drań, pionowo wszystkich, o, jako ścianę, panie Groch.
Ba da ba dam ba dam ba dam ba ba dam ba da ba da ba da ba da ba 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 da ba da ba da ba da ba da ba da ba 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 da ba da ba da ba ba ba
Dam, ba, dam, ba.
Zerknij, rzecz,
Żeż pan zerknij,
ja historię dobrze znam.
Znam, idiota głupi
albo gra. On w tych spodniach linię
ma Ginota.
To jest, panie, kleks, to są, panie, ci no.
panie, Ekscentrycy,
Trzeba temu kres.
To jest
na społecznym ciele kleks.
A ekscentryk bida, wcale zły czy głupi, ani on artysta, ani
popił, nie popił,
ani też na głowę chory.
Tylko mi chodzą po głowie Hegle
Kierkegory.
Pionowo
Zwykły jest na wskroś, nawet całkiem chodzi gość, tak to czasem jest, czasem, gdy w niedzielę pada deszcz, gdy w niedzielę pada deszcz, gdy w niedzielę pada deszcz.
gość pionowo, pada, pada,
Sweet Four, kwartet ze Szczecina. Słowa Jan Wołek, muzyka Janusz Strobel. Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, poznaliśmy Janusza już z wszystkich stron właściwie. Jest on wspaniałym muzykiem, bardzo wrażliwym na różnego rodzaju kolory, odczucia. Na, ja bardzo długo z nim pracowałem. Wiem, że mogę w każdej sytuacji na niego liczyć. Wiemy, że jest bardzo uzdolniony ekologicznie, ma rzucić palenie. Wiemy, że kocha dzieci. Zresztą mieliście Państwo najlepszy tego przykład tutaj, dzieci uzdolnione. Ponadto jest człowiekiem, już poważnie mówiąc, bardzo czułym na, na ludzkie nieszczęścia, na ludzkie niedole. Szczególnie w naszej branży są ludzie, którym się nie powiodło. Jest to bardzo stresujący zawód i muzyka Janusza bardzo im pomaga. Taki przypadek zdarzył się stosunkowo niedawno. Proszę Państwa o odrobinę cierpliwości. Muzyka Janusz Strobel.
W dziurawym bucie mieszka mysz, nieźle go nawet urządziła. Nigdy nie mówię jej a kysz, i ona też jest dla mnie miła.